Dzieci umiłowane, posłuchajcie mojego głosu. To ja, Jezus, dziś chcę mówić do waszych serc. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia. Oznacza uwolnienie. Uwolnienie się od bólu, winy, ciężaru, który więzi duszę. Tak jak Ojciec przebacza wam każdego dnia, proszę was, abyście i wy uczyli się przebaczać. Przebaczcie sobie samym za błędy, za potknięcia, za upadki. Ja nie widzę was jako grzeszników bez wartości. Widzę was jako dzieci, które pragną powstać. Dzieci, które pragną zacząć od nowa. Przyjmijcie siebie takimi, jakimi jesteście, bo MiłośćBoga nie wymaga doskonałości. Wymaga jedynie oddania, zaufania, wiary. A gdy ból stanie się ciężki, gdy serce poczuje się małe, spójrzcie na mnie. Zaufajcie mi. Idę obok was, nawet wtedy, gdy nie potraficie mnie poczuć. Nie opuszczam was. Nigdy. Teraz napiszcie w komentarzu imię osoby, której pragniecie przebaczyć. Albo napiszcie po prostu: wybieram przebaczenie. Ten akt wiary otworzy drzwi uzdrowienia w waszym życiu. Pamiętajcie, dzieci, przebaczenie jest kluczem do pokoju. Kto przebacza, znajduje ukojenie. Kto ufa Bogu, znajduje siłę. Kto akceptuje siebie, znajduje prawdziwą miłość. Jestem z wami dziś i na zawsze.